Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Popatrzmy sobie na kontrakty na indeks S and P pięćset. Z poniedziałkowego dołka na poziomie około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt do dzisiejszego porannego szczytu na poziomie prawie dwa tysiące trzysta pojawiła się pięciofalowa struktura. W krótkim terminie, dziś, jutro możliwa jest realizacja zysków po tych wzrostach. trzydzieści osiem procent zniesienia całego ruchu wzrostowego znajduje się na poziomie około dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden punktów. Popatrzmy na to wszystko w dłuższej perspektywie. W dłuższym terminie widzimy, że z dołka, który mieliśmy w poniedziałek, pojawiła się właśnie ta struktura, a wcześniej z dołka trzydziestego grudnia pojawiła się też pięciofalowa struktura, czyli popatrzmy sobie na dłuższy układ, fala pierwsza, tutaj fala druga. Wczoraj najprawdopodobniej, znaczy dzisiaj rano zakończona najprawdopodobniej fala trzecia, potem jakaś korekta, trzydzieści osiem procent zniesienia, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden, potem odbicie, potem prawdopodobnie jeszcze jedno cofnięcie, fala czwarta i potem w dłuższej perspektywie można spodziewać się jeszcze fali piątej, target dwa tysiące trzysta dwadzieścia dwa trzysta trzydzieści, być może trochę wyżej i potem w dłuższej perspektywie możliwa jakaś dłuższa, wielosesyjna korekta. Bardzo podobna sytuacja powinna być na rynku niemieckim. Z tego tutaj dołka, ten dołek jest oczywiście w innym miejscu, z tego dołka pojawiła się trójfalowa struktura, w krótkim terminie możliwa realizacja zysków, jedenaście siedemset pięćdziesiąt, tam jest trzydzieści osiem procent zniesienia tej tutaj fali wzrostowej zaznaczonej na żółto. Wsparcie na poziomie jedenaście sześćset siedemdziesiąt nie powinno być testowane, powinniśmy zatrzymać się znacznie wyżej i potem w dłuższej perspektywie czeka nas kolejna fala wzrostu, potem w dłuższej perspektywie kolejna jakaś lokalna korekta. Na polskim rynku z kolei dzisiaj mieliśmy szczyt na poziomie około dwa tysiące sto dwa. Tam mamy silny opór. Proszę o przeczytanie komentarza z godziny między dziesiątą a jedenastą. Tutaj Michał Kowalski pisał ten komentarz. Długoterminowa perspektywa dla WIG dwadzieścia sytuacja dosyć ciekawa, gdzie mamy ważne wsparcie, jest na poziomie dwa tysiące trzydzieści. Jeśli doszło do jego przebicia, wtedy realizuje się scenariusz bardziej <clears throat> pesymistyczny, poważniejsze spadki. <clears throat> Natomiast w długiej perspektywie kolejne wzrosty. Może być tak jeszcze, że na polskim rynku, gdy rynek amerykański <clears throat> zrobi korektę, nie będzie w stanie tutaj przebić się przez ten szczyt. Będziemy mieli jakąś kon-, kon-, mieli konsolidację i potem w dłuższej perspektywie z tej konsolidacji dojdzie do wybicia w dół. Będziemy realizowali <clears throat> zyski po wzrostach z dołka listopadowego. Teraz przechodzimy do sytuacji na euro-dolarze. To z kolei przez kilka dni ostatnich mieliśmy konsolidację.
o szerokości pięćdziesięciu pipsów. Doszło dzisiaj wreszcie do przełamania tego wsparcia na poziomie jeden zero siedem dwadzieścia. Mamy otwartą drogę do spadków do poziomu około jeden zero pięć osiemdziesiąt. Tutaj możemy się znaleźć jutro. Potem możliwe jakieś odbicie. <clears throat> Warto zwrócić e, potem uwagę na skalę tego odbicia, bo najprawdopodobniej będzie korekcyjne i w dalszej perspektywie można byłoby spodziewać się na kolejną falę e, spadków. To oczywiście powinno przełożyć się na osłabienie <clears throat> naszej waluty do dolara, czy też innymi słowy wzrost kursu dolara względem złotego. Mamy dzisiaj odbicie. W perspektywie krótkoterminowej możliwy wzrost w rejon około cztery jedenaście, to jest silny opór. Przełamanie tego oporu otwiera drogę do powrotu na ostatnie długoterminowe szczyty. Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen złota. Tu z kolei formacja podwójnego szczytu, zasięg spadków tysiąc sto siedemdziesiąt cztery dolary z możliwością jeszcze zejścia na niższy poziom. Natomiast potem w dłuższej perspektywie oczekuję na kolejną falę wzrostów. Możemy przekroczyć te ostatnie szczyty, to będzie koniec odbicia z grudniowego dołka. Potem powrót do spadków. Myślę, że do jesieni złoto może spadać. <clears throat> Szczegóły oczywiście w podsumowaniu tygodnia, tam jest perspektywa wielomiesięczna. No i jeszcze na koniec ropa. Na wykresie cen ropy doszło dzisiaj do wzrostów. Mamy przekroczony tutaj ten lokalny szczyt. Sygnał sprzedaży pojawi się wtedy, kiedy będziemy spadali poniżej tutaj tego lokalnego szczytu. Wtedy będzie można oczekiwać powrotu do tutaj tych wsparć w rejonie około pięćdziesiąt dwa przecinek sześć. Przebicie tego wsparcia powinno w dalszej perspektywie doprowadzić nas w te rejony tutaj tych silnych wsparć w okolicy pięćdziesiąt dwa. Tutaj też być może będzie potem jakieś odbicie, myślę, że korekcyjne i w dłuższej, wielosesyjnej perspektywie możliwa byłaby kolejna fala spadków, zasięg do poziomu około pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na osiemnastą. Dzisiaj w czwartek mamy ciekawe szkolenie, nowe, no, nowe szkolenie Wpływ informacji na rynki finansowe. Do usłyszenia.